Hej siemanko, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku EA Sports UFC, tak więc no dwa odcinki z rzędu i żadnego zwycięstwa jak na razie. Więc zobaczmy, z kim teraz przyjdzie nam walczyć. To jest Stanley Boyle, Mixed Martial Arts, no jest słabszym zawodnikiem niż nasz Damian KaSsi, tak więc no miejmy nadzieję, że tym razem uda nam się wygrać i znokautować go przed czasem. Nie liczymy oczywiście na sędziów, bo sędziowie są przeciwko mnie zawsze. Tak więc przejdźmy do treningu. No i miejmy nadzieję, że uda się trzy walki rozegrać, bo trzy walki w odcinku oznaczają wiele zwycięstw.
You ready? Let's go.
Dobra, tutaj trzeba... No co jest? Dobra, no i wyciągamy dźwignię.
Nice work with that submission. Now take it home with you. Come on now. Keep going.
A i nie udało się, niestety.
You got roughed up there, but that's okay. We're going to get back in the gym and get you better.
Dobra, jeszcze raz.
You ready? Let's get to work.
Do trzech razy sztuka.
Way to keep position before your submission.
No i znowu, Jezus Maria.
You didn't do so great today. You need to pick it up a little bit more next time you come back.
Okej, ostatni raz, jeśli się nie uda, to zrobię to poza kamerą.
You ready? Let's get this.
No, dawaj, dawaj. Na co my mu tą dźwignię teraz robimy?
You need to focus on position. You got roughed up there, but that's okay.
Dobra, nie udało się. No okej, no to zaraz do was wracam.
We're going to get back in the gym.
No i proszę bardzo, jak udało się go rozwalić całkiem szybko i przyjemnie.
Nice job finishing that submission. Wow, you looked amazing in there.
No i okej, jedziemy dalej. Teraz popracujemy nad kopniakami.
Now we're going to work low high on the Thai pads. Get your opponent defending low, and we're going to look for that head kick knockout.
Dobra. Aha, okej, jeszcze raz.
Keep moving, move with them. There we go.
Dobra, jedziemy dalej. Tutaj no fajne serie. Tylko żeby tak to wszystko wchodziło. No, ten trening całkiem mi się podoba.
Good work in there.
Dobrze. Pięknie. Dobry ten łokieć jest. Może zaczniemy łokci częściej używać.
30 seconds, stay busy.
Dobrze.
Nice position right there.
O, to też był dobry łokieć. Okej, jest. Udało się.
Excellent work in there. You really pick up technique.
10 na 10, 16 sekund zostało. No i ostatni trening to bloki.
I want you to parry the strike and counter with your hook.
Okej.
Let's go.
No kurde.
Let's get it.
Dobra.
Let's work.
Pięknie, 225 punktów.
30 seconds to work. This is why we practice.
300. No co jest przecież? Kurde. Dobra, 20 sekund zostało. Nie wiem, czy się uda.
Push, push, push.
Dobrze, 450.
10 seconds, keep working.
525. 600. Dobra, dobrze zaczęło. Kurde. Dobra, to już będzie koniec. Okej, 600 punktów, no to zobaczymy za drugim razem, jak mi pójdzie.
Great job, saw excellent power That's what I want to see.
I want you to parry the strike and counter with your hook. Let's go.
Jest, pierwsze 75. Już dobrze, 100, 150.
You can do better than that. Let's go.
Pięknie, już 300.
30 seconds, let's pick up the pace.
Dobrze. Ależ. Dobra, teraz trzeba chwilę odpocząć.
More, let's train better. Come on.
Pięknie, już jest 600, jeszcze 15 sekund. 675.
10 more seconds.
Kurde. Dobrze, 750, dawaj jeszcze coś. A, dobra, no niestety, 750 to chyba najwięcej, na co mnie stać, tak więc dobra, kontynuujmy.
Nice job in there. How do you feel?
No i po treningu 160 punktów ewolucji, 14 poziom doświadczenia. Okej, tak więc tutaj w clincze już nie będziemy inwestować. Mieliśmy tutaj do końca defense submission. Okej, jest już na 100. No offense tak nie za bardzo mnie interesuje, ale właśnie teraz troszeczkę w ground, czyli ground control. No i takedown defense jeszcze, ok. Tak więc 91 stójka, 81 dźwignie, 73 parter, w sumie 84, tak więc o niebo Damian KaSsi jest lepszy niż nasz następny przeciwnik. No i miejmy nadzieję, że w końcu uda się przerwać tą złą passę czterech porażek z rzędu i zaczniemy wygrywać. Tak więc przejdźmy do walki. I to już chyba nie będzie main card, a jest cały czas, tak więc jesteśmy w tym main card przez cały czas, no to tylko dobrze świadczy o chyba reputacji naszego wojownika. Okej.
Coming up next, it's a welterweight matchup between Monster and Iceman.
Jedziemy. Tak więc Damian KaSsi kontra Stanley Boyle. No i to musi być zwycięstwo. Dobra, dawaj tu, wąsaczu, jedziemy cię.
Monster, Iceman. And here we go.
No i let's go.
Fight scheduled for 3 5-minute rounds.
Show must go on i dawaj go.
Gray trunks for Iceman.
Aj.
Black trunks for Monster.
Pięknie, pierwsza kontra.
Good block, and he counters with a jab. That was a heavy kick, but he blocked it. Iceman with some solid kicks.
Dobra, trzeba się odsunąć.
Tagged him with the Superman punch. Swinging early, both men.
No nie, no nie.
Man, he just missed that big roundhouse kick.
And he's teeing off.
Widać tutaj trochę braki u Stanleya. No ale pierwsza minuta i tutaj jak na razie nie widać faworyta.
It's a good head kick.
A to powinniśmy być my.
He was in perfect position to block that hook. Iceman with a solid leg kick.
Big shots!
Oh, that hook did damage.
Dobrze, dobrze zaczęło wchodzić. Ale trzeba się troszkę odsunąć.
Well-timed Superman punch.
Pięknie, znowu Superman Punch weszło.
Great job blocking that punch. Monster with a nice hook.
Bardzo mało ciosów wyprowadza Stanley, ale
Hit him with the Superman punch.
dobrze się zachowuje.
Nice job with the roundhouse.
Pięknie, dobry kopniak. No i nie udała się defensywa tego takedowna.
He catches the kick and counters with the takedown.
Trzeba wstać.
Monster's opponent needs to be aware that he is dealt very dangerous on his back.
<clears throat> Dawaj, już połowa pierwszej rundy, no i znowu tutaj będziemy się męczyć, aż w końcu wyjebie mi jakiś jeden porządny strzał i będzie koniec.
He has a very aggressive guard. He will throw up multiple submission attempts and chain them together.
He lands the right hand.
Good body shots there.
Dobra.
Oh, he got tagged there. Look at that. He's timing that jab.
Trzeba to wygrać.
2 minutes remain in the round.
Ajajaj, no nie wychodzi, nie wychodzą te strzały kompletnie.
Missed the mark. And they clinch here.
I to jakiś Stanley Boyle, jakiś wąsacz mnie tutaj rozwali.
And he pulls away.
No
Caught the leg.
i o, proszę bardzo, co on sobie robi, co chce po prostu w tej walce, no.
Iceman with a good takedown.
Tags him.
O. Dobra, wstawaj, wstawaj, co on tutaj robi, proszę bardzo.
Comes in with that punch and landed.
Dobra.
Iceman goes into half guard.
No wstawaj, bo już mi wkurwiać to zaczyna po prostu.
Big punch from the top.
No dawaj, dawaj.
That connected.
Przecież nie możesz być taki dobry.
And he gets back up again.
Tu się troszeczkę chyba rozochocił po tym, że mu zaczęło wychodzić.
Great kick to the body by Iceman.
Look at that, right to the temple.
And he parries it.
No i chuj. Nie, ja nie umiem chyba w to grać.
Man, he just missed connecting with that nasty kick.
Nice knee to the body.
Big power jab.
Dobra, tą pierwszą rundę chyba przegramy.
He misses with the right hook. That hook is blocked.
Jeszcze zapunktujmy chociaż.
Round one in the book.
Dobra, koniec pierwszej rundy. No i to my mamy rozcięte tutaj pod lewym okiem. Dobra, runda druga. Oby ona była nasza.
Round two.
Dobra, dawaj go.
Going back to that last round, Jim, Iceman's Some very precision striking ability.
Yeah, he's got some very high accuracy in that round.
Początek pierwszej rundy był całkiem obiecujący i myślałem, że to nie będzie trudna walka, a jednak myliłem się.
Very clean, crisp strikes.
Tutaj nie wolno nikogo lekceważyć.
Quick inside leg kick by Iceman.
Bo każdy jak najbardziej będzie walczył o zwycięstwo. A, bo miałem zmienić game plan.
Good side kick to the body.
Zapomniałem tego zrobić. To może być też powodem, dla którego niestety nie idzie nam ostatnio, ale mimo tego, że był gameplan poprzedni, to i tak przegraliśmy przecież te dwie walki.
Heavy punch towards the head, but blocked. Good 1-2 by Iceman. Nice parry there. Trying to set something up.
Aj.
Oh, Superman punch.
Pięknie, dobrze weszło.
They're trading blows here. What an exchange.
Znowu. Dobrze, dobry łokieć.
He went for an elbow.
Monster with the good right.
Dobrze, znowu wszedł łokieć.
Nice left hand.
Big shot with the left.
Dobra, noga boli. Da się jakoś ją zmienić?
Beautiful hook.
O! Czemu ja z tego wyszedłem?
Nice knees.
Aj, aj, aj. Dawaj mu ten clinch. O nie, teraz on.
And now he's got the tie clinch. Iceman with a nice knee.
Dobra.
And they move out of the clinch. Very nice kicks.
Good defense with the parry.
No jak mnie to wkurwia, jak oni za każdym razem co cios wyprowadzę, no to on go blokuje.
Big lead hook by Iceman. Monster's not effectively using his reach advantage tonight.
Albo się uchyla przed nim. To jest już tak zaczyna się robić irytujące, że normalnie tracę ochotę na grę.
He's certainly not using that reach advantage. What he's doing is fighting like a guy who's much shorter than he actually is.
Wstawaj, walimy go na ten ryj.
He escapes and he's back on his feet.
No i chuj, no nieważne co zrobię, czy na tułów, czy kurwa na
That punch was blocked.
He's got nice snap to that leg kick.
głowę, to i tak to będzie blokował.
Very nice.
No, za każdym razem, jebanym.
Iceman with a good side kick.
A jemu oczywiście wszystko będzie wchodziło.
He lands a Superman punch.
Just 90 seconds remain in the round.
Nice. Very nicely done.
He just missed with that leg kick. And he counters with a straight left.
No ja już nie widzę tutaj w ogóle przyszłości dla Damiana Kassiego. Chyba za trudny poziom trudności sobie po prostu wziąłem i poprzez to teraz takie męki mamy.
Iceman gets caught by the right. Final minute of the round.
That's a nice clean shot.
He sees that coming and parries it away.
No proszę bardzo, na 5 strzałów on 4 wszystko blokuje, wie, no i proszę bardzo.
Oh, nice jab. Man, he loves that 1-2.
They are exchanging here, Mike.
No i chuj, no i chuj.
Huge left on the counter.
Za każdym razem jak on kontrę wyprowadza, to mu oczywiście wejdzie, nie?
Man, that's a heavy leg kick.
A co?
Superman punch. Uppercut blocked by Monster.
Nice.
Dobra, koniec tej drugiej rundy.
He gets him in the clinch.
No i proszę bardzo.
Round two comes to a close.
No i dobra, znowu saved by the bell.
Monster's ankle to still.
Okej, ostatnia runda.
5 minutes remain in the fight.
Monster gets caught with the left.
He's teeing off with some good punches here.
Iceman counters with the right. As we go inside the numbers, we update the significant strikes landed.
Skąd on wie, gdzie ja będę uderzał, no?
Man, he goes down.
Dobra.
He connects with the kick.
No i proszę bardzo, no kurwa.
He's able to catch the kick and finish with a takedown.
Kopniak na tułów, a on oczywiście musi takedown zrobić, no bo co? Normalnie, przecież on doskonale wie, że ja akurat w tym momencie mu zrobię taki kop, nie?
Back up to the feet.
I teraz jeszcze raz, jak teraz wejdzie, to wyłączam tą grę od razu.
Iceman with a kick to the body. Man, that left thigh is really starting to show signs of bruising. He scores with the side kick.
Dobra, koniec już tej walki.
It's a good block, and he counters with the left hook.
Trzecia runda.
He was set up perfectly to block that hook. He caught him with that roundhouse.
Dobra, troszeczkę obiliśmy mu teraz tą twarz.
Good left hand.
Ale bardzo mało staminy.
Superman punch. Both men looking to finish. Big takedown.
Dobra, takedown jeszcze sobie zaliczył i teraz oczywiście mnie nie puści z niego, no bo jak?
3 minutes left in the fight.
Musi sobie odpocząć. Oczywiście on za każdym razem doskonale wie, jak się przed tym bronić.
And again, he gets back up.
Nice Superman punch.
Solid side kick to the body. The hook to the body blocked by Iceman. Wow, nice front kick.
No jasne, kurwa.
Iceman with a solid jab.
No i dobra, weź mi.
Nice combination.
No i słabszy, teoretycznie słabszy zawodnik, proszę bardzo, co tutaj robi.
Monster's aware that he is behind on the judges' scorecards, so he's going to look for the finish any way he can.
He's got to either get a submission or get the knockout because he's not going to get a decision.
No i oczywiście, że tak, no jasne. Nie no, już tak się irytuję teraz w tym momencie, że na pewno wy macie bekę.
He's back up to his feet.
To w sumie dobrze.
Beautiful jab.
This is an all-out brawl.
Head kick.
Ale ja się tak się niestety irytuję, że mam ochotę już nie grać w tą grę.
He checks the kick. Nice counter jab.
It appears the cut on his cheek is getting worse.
Dobra, minuta 15, ja tu raczej wątpię, że się uda już wygrać tą walkę, no chyba
Superman punch. Good combination by Monster.
He is a hard shot with the left.
żeby wszedł jakiś bardzo mocny, mocny strzał.
Hurt him with that Superman punch.
No kurwa. Chociaż niech coś wejdzie porządnego, no.
Oh, that's a heavy body kick.
Oh, he caught him with a big punch.
Dobrze!
Can he finish it?
Wow.
Jest! Jest! Udało się, no ale fartem. Ciężkim fartem to się udało.
Monster wins by knockout.
Dobra.
Beautiful KO late in the fight.
Jaki monster? To my tak się nazywamy? No może.
Let's check out the action on our fight replay.
Dobra, jest, udało się.
And here in the replay, we see this huge...
Pięknie. Dobra.
Here is Bruce Buffer.
Jest zwycięstwo. 12. zwycięstwo.
Ladies and gentlemen,
I aż 3 rundy trzeba było się męczyć z tym zawodnikiem.
Ale dobrze, jest zwycięstwo. I mimo tego, że się prawie całą walkę irytowałem, to jednak, no fartem, bo fartem, ale jest zwycięstwo. Plus 12 tysięcy fanów, już 140 fanów, 140 tysięcy fanów już prawie jest.
All right, Jon Jones, UFC light heavyweight champion here. I watched your last fight. That wasn't too bad. I see some real potential in you. Keep it up.
No spoko, jak Jon Jones widzi potencjał, to jest dobrze.
Hey, bro, this is Carlos. You did really good tonight. Keep up the good work.
Dzięki, to ty mnie motywowałeś walkę wcześniej, przed tym, żeby się nie poddawać. Dobrze, zobaczmy, kto będzie następnym przeciwnikiem. Roy Robbins, 15 zwycięstw, 8 porażek, grecko-romański, grecko-rzymski styl, bardzo dobry w parterze, tak więc trzeba będzie uciekać za każdym razem i bardzo słaby w stójce, czyli to jest nasza kolejna szansa na zwycięstwo. Zobaczmy teraz, o ile miejsc udało nam się awansować dzięki temu zwycięstwu. Było miejsce 21. No nie tu. No uwaga. 19. 19 miejsce, a gdzie jest nasz następny przeciwnik? Jak on się nazywał? Już nawet zapomniałem. No gdzie on jest? A nie wiem. Dobra. Tak więc przejdźmy do treningu. Advanced Training. No i dobra, zaczynamy nad defensywą, czyli... Aha, po prostu trzeba ciosy parować i za to zdobywamy punkty.
Let's get it. Let's work.
Już kurwa, za każdym razem i podczas walki też tak jest.
That's it. That's the pressure.
Jak ja blokuję górę, to on atakuje w dół, a jak jest na odwrót, no to jest na odwrót. Ale dobrze, 800 już punktów. No.
Keep moving.
Dawaj, jeszcze jedna obrona.
Here we go.
Dobra, jest 1000.
Good pace. Good energy. And the go.
Dobra, 1200. 1600, żeby nie było, że leszcz. 1800 nawet, dobra.
Like what I saw from you today.
Przechodzimy do następnego treningu.
You are ready to step it up.
Kontynuuj i teraz będziemy musieli się poruszać, czyli...
What we're going to work on today is slipping strikes.
Aha. No ale atakuj mnie, jak mnie to denerwuje, no i co? Ej, przecież udało się.
Let's move our feet. Get out of the way of that.
No ja nie rozumiem tego systemu naliczania punktów, już powinienem mieć z 800.
10 seconds. Keep working.
No i 0 punktów, no jak to jest możliwe?
We have to focus on better movement.
Przecież udało mi się uciec przed tymi ciosami, ja pierdolę.
Can't get hit like that. The purpose of today's drill is slipping strikes. I want to see good head movement and proper use of your feet. Step to the outside of those strikes. Make a miss.
No przecież udało mi się już kilka razy.
Got to move a little bit more. Don't just stand there. 10 seconds left.
No przecież to jest niemożliwe, przecież ja to przechodziłem już, co się z tą grą stało? Albo co się stało ze mną, może pytanie najważniejsze. No teraz dopiero 200 punktów.
We have to keep training to teach you how to move better.
Dobra, ostatni raz do 3 razy sztuka.
Today, we're going to be training how to slip strikes. With that, I need you moving your feet, keeping your chin tucked, and your hands in perfect position.
No i powinno zaliczyć to też, to też.
Proper head motion will make him miss.
Ale oczywiście nie zaliczy. Dobra, jest pierwsze 200.
Good work, good motion.
400, 600.
Way to make him miss. 10 more seconds.
800, jest 1000! Rzutem na taśmę, ale się udało. Fart jak chuj.
Great job today.
1200, dobra.
That's what we need to do.
O jest, udało się. No i ostatni trening to będzie boks.
Now we're going to switch up our attacks. We're going to go high and low here and disrupt our opponent's defense.
Dobra, dawaj. Uuu.
Let's go. Great technique.
Dobra, to no, bardzo zaawansowane. Okej, ale myślę, że z dobrą szybkością to robię. Dalej.
Great job in there.
Dalej. Pięknie.
Keep pounding.
Dobre sekwencje ogólnie, będę musiał je zapamiętać. Dobra. No i 8 na 10 już jest.
Nice job in there.
Ej, no co jest? Aha. Dobra, i ostatnia sekwencja.
I love that pace in there.
Dobra, udało się. No, było ciężko, bo naprawdę bardzo zaawansowane to było.
Nice job today. I like your work ethic.
Podobało mi się. Dobra, 184 punkty zdobyte. Okej, i w co teraz? W parter na bank zainwestujemy, bo nasz następny przeciwnik jest bardzo dobry, jeśli chodzi o właśnie parter. Dobra. Myślę, że można polepszyć ground passing do 70, tutaj też 70. No takedown na razie zostawię. Tutaj takedown defense do 80 może nawet, no i Po punkcie i tutaj takedown, a tylko jeden punkt. To jeszcze joint submission. Dobra, w sumie nasz overall 85. Już żaden atrybut nie jest poniżej 80. No jak teraz przegrasz mi tą walkę, to znajdę cię i zabiję, stary. Dobra, dawaj, przechodzimy do ostatniej walki w dzisiejszym odcinku. No i zobaczmy, czy uda się wygrać. Oczywiście main card. KaSsi kontra Robbins. Robbins, Robbins. No nie wiem, dobra, zobaczmy. Dobra, przechodzimy do walki Damian KaSsi kontra Roy Robbins.
Coming up next, it's a welterweight showcase between Monster and the Chosen One.
Dawaj, trzeba wychodzić z parteru, nie dawać się wciągnąć w parter
Monster, the Chosen One.
i zniszczyć go w stójce.
And here we go. Fight scheduled for 3 5-minute rounds.
Aha, wszystko tutaj na tułów widzę, ładuje.
Oh, he tagged him. He tagged him hard there, Mike.
Push kick.
O Jezus, dawaj, dawaj, nie możemy się wciągnąć w parter.
Now he's back up to his feet. Good uppercut.
Uppercut. The Chosen One's hook is defended.
Good combination.
Pięknie.
Beautiful right hand.
Oh,
Ten Superman Punch dobry jest. Bardzo często wchodzi.
Good defense and a left hook counter.
Very nice.
Both men connecting early.
Pięknie. No dawaj, atakuj.
That's good defense as he blocks the punch.
Big shots.
Dobra, wychodzimy, wychodzimy z tego klinczu. Dawaj, KaSsi, trzeba wyjść. Dobrze.
Nice defense, he blocked that.
O nie, dobra, jesteśmy w parterze.
The Chosen One's doing a great job executing his game.
I co teraz? I za pierwszym razem udało się wyjść, ale dlatego udało się wyjść, bo nasz przeciwnik nie boli go po prostu ani głowa, ani nic.
His approach tonight is certainly highlighting his attributes, really pushing his game plan very well.
Jeśli odczuwałby ból twarzy, czy tam, nie wiem, korpusu, czy czegokolwiek, to zaraz za Chiny by nas nie wypuścił z tego parteru.
Beautiful timing with the left hand. Huge
Oh, he did damage
Nie wiem
shot to the hook.
with that hook.
czemu, ale tak jest niestety ta gra stworzona do walki z komputerem. Na tym poziomie.
He misses with the right hook. The Chosen One gets tagged with the right. Gonna try to complete the takedown again. And he's taken down by the Chosen One.
No i dobra, kolejny takedown, z którego trzeba szybko wyjść. No i proszę bardzo, po raz kolejny udało się szybko.
And again, he gets back up.
Taka sama zasada.
Look at that, right to the temple. And he's looking for that left.
Both men going for the knockout.
Okej, chwila odpoczynku. No i Roy Robinson już tam przez chwilkę czuł
The Chosen One blocked that strike.
nasze ciosy. Dobra, i już niestety korpus, no i kurwa, kolejny takedown.
The Chosen One gets the takedown again.
I teraz już nie puści, bo go trochę boli głowa. Aż całkowicie nie puści i wtedy. No proszę bardzo.
He's posturing up, looking for some ground and pound.
Skurwysyn jebany.
The Chosen One with the right that connects. See if he looks for a knee.
No dawaj, bujaj się, przecież bujam cię, no.
Vicious And pound from half guard.
No nie, nie ma opcji. Nie ma opcji na cokolwiek zrobienie tutaj.
The Chosen One with the solid right.
Dobra, jest, udało się, kurwa.
And he's back up again.
Minuta została.
He connects with the Superman punch. Back and forth.
Nice. Oh, that was a big one. That one landed hard.
Dobrze, dobry łokieć.
Oh!
Dawaj, samymi łokciami.
What an exchange!
He connects with some vicious elbows.
Dawaj, łokciami go zniszczę.
That's a strong uppercut.
Wow, vicious uppercut.
Kurde, no a już akurat miałem go kontrować.
That's a
Big power in that
No
beautiful hook.
hook.
jasne, jeszcze on mnie zamroczy i zaraz padnę.
Wow.
Uuu, jest, udało się zaliczyć.
And he looks out. He's in big trouble here. First round in the books.
Udało się zaliczyć ten knockdown.
The Chosen One's lucky to still be in this fight.
To dobrze.
He was saved by the bell.
Czyli nawet można powiedzieć, że ta runda należy do Kassiego.
He certainly was. That was a big shot that landed right before.
Chociaż no ciężko z tym stwierdzeniem. Dobra, przejdźmy do drugiej rundy.
Second round. Man, he hurt him with the Superman punch.
Hitting him with some punches.
The Chosen One with the good jab. As we track the fight, take a look at the knockdown slam.
Nice left to the body.
Monster with another hook.
Kurde, no ciężko z tymi blokami.
Wow, nice front kick.
Hard hook.
Dobrze.
Right hand.
No ale dlaczego te ciosy nie wchodzą, które powinny wejść?
Nice Superman punch.
Beautiful body kick.
Monster's in a good spot here.
No Superman Punch to jak widzicie mój ulubiony.
He's very confident.
Oh!
A tak, proszę bardzo.
Turning into an all-out slugfest.
Zamroczony, ale no nie udało mi się tego wykorzystać i teraz on zaliczył knockdown.
Oh my goodness!
Big Superman punch.
Oh, that hook did damage.
Kurde, świeci nam się obydwum.
Superman punch.
He connects with the kick. Nice.
Nice 1-2.
No dawaj, dawaj, wiem, że potrafisz.
3 minutes.
Dobrze, padł? Czy to będzie koniec?
A flurry of big punches! He connects with the punch.
Jeszcze się trzyma, jeszcze się trzyma, ale ja chcę wstać. Dawaj, trzeba go dokończyć.
And he's back on his feet. Good right hand on the counter by the Chosen One.
Kurde.
Flying knee.
Flying knee. Man, they are going toe-to-toe.
It appears the cut on his cheek is getting worse.
Zamroczony. No i jasne, że nie potrafię tego wykorzystać, no.
It's really working the body.
Tries for a low single.
The Chosen One gets the takedown, following a nice combination.
Jeszcze tutaj takedown zaliczony. No i teraz nie puści. No nie ma szans, że puści.
He tags him with the right.
Musi sobie odpocząć, no i walka zacznie się od nowa.
Postures up.
I chuj, cała przewaga pójdzie teraz w pizdu. Jest, dobra, udało się wstać.
Wow. Back up to the feet.
Obaj są zakrwawieni, tak więc no, wybór sędziów na bank nie będzie należał do najprostszych.
He can't find the range with that kick. Nice defense there as he parries that shot away.
Oh, brilliant. Oh, I love it.
No i chuj, i chuj, no i koniec. To jest koniec, proszę państwa, nie ma tutaj już szans na zwycięstwo.
That's a big right hand.
No, koniec, kurwa.
Vicious ground.
This might be the end. Oh, he's hurt.
It is all over.
That's it. That's it. The fight is over.
No nie wierzę w to.
The chosen one, the winner by TKO.
Po prostu nie wierzę. Dobra.
It was a big punch that landed and causes the knockdown and the TKO victory.
Nie wiem, może dacie mi jakieś rady, co ja tutaj robię źle. Jest naprawdę ciężko, ależ zakrwawieni, no.
We could see it here from another look. These are clean shots that are getting in over and with the official decision.
Obydwu. Krew leciała z twarzy bardzo, bardzo grubo. No i dobra, to będzie koniec tego odcinka. No kurde, tylko jedno zwycięstwo przez ostatnie 6 walk to jest po prostu tragedia. Aż mi się odechciewa nagrywać, tak więc no dajcie mi znać tutaj pod odcinkiem, czy dalej mam brnąć w to i po prostu trenować, czy dajemy sobie spokój i jedziemy z jakąś inną serią. Tak więc dobra, to by było tyle. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia w następnym odcinku EA Sports UFC, jeśli oczywiście będziecie chcieli.